Serdecznie zapraszamy na czwartą edycję Ogólnopolskiej Matematycznej Konferencji OMatKo w dniach siódmego dziewiątego kwietnia bieżącego roku. Razem z czterema kołami naukowymi na Wydziale Matematyki organizujemy ją dla studentów i pasjonatów matematyki z całej Polski. Będzie to dla nich okazja do zaprezentowania swoich zainteresowań, wyników badań, czerpania inspiracji i nawiązywania nowych wartościowych kontaktów. Naszym głównym sponsorem jest firma McKinsey and Company. Dla czynnych uczestników przewidujemy oczywiście nagrody rzeczowe, a także różne wartościowe i nowoczesne gadżety. Na konferencję obowiązują zapisy, do których link znajdziecie na naszej stronie internetowej oraz fanpage'u na Facebooku. Zgłoszenia będziemy przyjmować do dwudziestego czwartego marca, więc nie zwlekajcie i dołączajcie już dzisiaj. Liczba miejsc jest ograniczona. Zapraszamy również do wzięcia udziału w konkursie na projekt koszulki konferencyjnej. Zgłoszenia możecie wysyłać do dziewiętnastego marca.